Witam serdecznie, Bachus z tej strony, a to jest kolejny odcinek Co Nowego Ekstra. W serii tej dokładnie przyglądamy się aktualnemu tygodniowi i mówię wam, czym warto się zająć, żeby wycisnąć z tego tygodnia najwięcej jak się da. Na początku pozwólcie, że zrobię szybkie ogłoszenia. Jak ktoś chce mnie wesprzeć, to może kupić sobie sponsora, który kosztuje 2 zł miesięcznie. W zamian dostajecie dostęp do kilkudziesięciu ekskluzywnych filmów. Jeżeli jednak preferujecie content całkowicie darmowy, to mam także drugi kanał, na którym wrzucam filmy z GTA Online, a także raz na jakiś czas z Red Dead Online. Zapraszam serdecznie. A teraz przechodzimy do dziwnej sytuacji. Zapytacie, czym jest dziwna sytuacja? A ja wam odpowiem. W momencie nagrywania tych słów jest u mnie 10 stycznia, godzina 20:46 dokładnie. I powiecie sobie, okej, co nas to interesuje? Spokojnie, nie denerwuj się, to ci tłumaczę. Akcja jest taka, że do tej pory nie pojawił się żaden artykuł. Do tego także nie pojawił się żaden wpis od Rockstara w mediach społecznościowych na temat nowego tygodnia. Rockstar milczy. Standardową praktyką jest to, że Rockstar rozpoczyna promocję nowego tygodnia w GTA Online o godzinie 17:00 w czwartek. To jest taka przeważna godzina. A teraz zobaczcie, że jest piątek. Minęło do tej pory, tak na oko licząc, 27, prawie 28 godzin i Rockstar nie napisał ani jednego słowa o nowym tygodniu. Co się dzieje? Wróćmy jeszcze raz do strony Rockstar Newswire. Tutaj, na tej stronie powinien się pojawić wpis o nowym tygodniu, a także dodatkowy jeszcze wpis o tym, że jest nowy GTA Plus. Taki standard jest u Rockstara, że w ten sposób robi. A teraz, do tej pory, nie ma absolutnie żadnej informacji. A nie, sorry, sorry. Jest jedna informacja, ale ona jest ukryta i trudno się do niej dostać. A mianowicie, specjalna strona GTA Plusa, do której, jak mówiłem, bardzo trudno się dostać. Przeważnie kieruję do niej link, który znajduje się w artykule o nowym GTA Plusie, ale nie ma artykułu o GTA Plusie, więc trudno się do tej strony dostać. To skomplikowane. Czy to ma związek z GTA 6? Raczej nie. Ale przypominam sobie taką akcję, że w momencie, kiedy wyszedł trailer GTA 6, Rockstar przy okazji odpalił nowy tydzień w Red Dead Online. Znaczy, sorry, nowy miesiąc w Red Dead Online, bo tam premie trwają przez cały miesiąc i właśnie wtedy nie dali nam absolutnie żadnego artykułu o tym, że hej, jest nowy miesiąc w Red Dead Online. Przez cały miesiąc, jeżeli ktoś nie ogląda jakichś youtuberów, którzy zajmują się Red Deadem, to tak naprawdę nie miał prawa wiedzieć, jakie są premie w tej grze. Bo przez to, że wyszedł trailer GTA 6, no to Rockstar po prostu postanowił, że nie będziemy zasypiać naszych social mediów, nie będziemy zasypiać strony, zostawimy tylko i wyłącznie miejsce dla GTA 6. A gracze Red Dead Online niech sobie radzą. Teraz mamy nieco inną sytuację, no bo hej, nic nie zakłóci GTA 6, bo nie ma GTA 6. Jest to strasznie dziwna sytuacja. Na tym zakończymy ten segment i przejdziemy do kolejnego. Kreator.
Tak, kreator akcji dokładnie dostał możliwość stworzenia teraz wyścigów z transformacją, które są bardziej losowe. Nie będę bardziej się zagłębiał w temat, dlatego że nikogo to nie interesuje. No dobra, może nie nikogo. Pewnie jest dwie osoby, które oglądają ten materiał, więc wybaczcie, nie będę wchodził w szczegóły, tylko po prostu przejdziemy sobie dalej. Nowy pojazd. W tym tygodniu Rockstar zaoferował nam możliwość zakupu Vapid Firebolt ASP. Już na moim kanale jest materiał, w którym prezentuję wam, jak ten pojazd po prostu się prezentuje w grze, jakie ma opcje tuningowe. Przy okazji był krótki test VMAXa, ale teraz jestem w stanie wam powiedzieć o tym samochodzie nieco więcej. A więc tak, nasz najnowszy pojazd w klasie terenowej, jeżeli chodzi o wersję zwykłą, stuningowaną, która jest dostępna na wszystkich platformach, jest średniakiem. Są lepsze pojazdy terenowe w grze, na przykład Vagrant. Ale inaczej sytuacja wygląda, kiedy korzystacie z wersji HSW, która jest dostępna tylko i wyłącznie na PS5, a także na Xboxie Series. Ale uwaga, uwaga, niedługo będzie także na PC. A więc samochód w tej wersji jest najszybszym pojazdem w całej grze, jeżeli chodzi o klasę terenową. Ale to nie oznacza, że jest to pojazd ogólnie najlepszy, bo pamiętajcie o tym, że różne pojazdy różnie radzą sobie na terenie i akurat w terenie ten pojazd nie radzi sobie aż tak bardzo fantastycznie. Na przykład takie Maibatsu Monster City będzie zdecydowanie lepsze, ale Firebolt ASP w wersji HSW do jeżdżenia po takim normalnym terenie, po autostradach i tak dalej, to będzie najlepszy wybór. Oczywiście pod warunkiem, że chcecie do tego wykorzystywać pojazd w klasie terenowej. Bo wiadomo, że lepsze pojazdy sportowe znajdziecie do jazdy po drodze, ale akurat jeżeli chcecie terenową, z jakiegoś powodu, no to ten będzie najlepszym wyborem. Pojawiła się także nowa broń, a będąc dokładny, wyszła ona z wczesnego dostępu, który był dla GTA Plusa, teraz jest dla wszystkich, którzy grają na PS5, a także na Xboxie Series. Jeżeli grasz na PS4, a także na Xbox One, to tam raczej tej broni nigdy nie zobaczysz, ale jeżeli grasz na PC, to jeszcze sobie chwilę poczekasz, ale prędzej czy później będziesz w stanie tą broń sobie kupić. Ale jak na razie tylko na PS5, a także na Xboxie Series możesz zakupić sobie tą broń. Dostępna jest ona w furgonetce z bronią za cenę 695 tysięcy, więc bardzo dużo. Nie ma sensu o niej się bardziej rozgadywać, bo stworzyłem o tym dedykowany materiał, więc tam was odsyłam. Przechodzimy teraz do segmentu ze zniżkami. Zacznijmy od Legendary Motorsport, tutaj mamy taniej Penaud La Cruz. Taniej o 30%. I tutaj bardzo ważna rzecz jest taka, że ten pojazd standardowo na platformie PS4, Xbox One, a także PC jest przeciętniakiem, powiedzmy. Ale, jeżeli gracie na PS5 albo na Xbox Series, to ten pojazd wraz z ulepszeniem HSW jest jednym z najlepszych pojazdów w całej grze. Dobre przyspieszenie, całkiem niezły VMAX i co najważniejsze w tym przypadku, bardzo dobrze trzyma się drogi. Polecam. Tundra Panther jest przeciętniakiem niestety. Tak samo sytuacja wygląda w przypadku Tempesty, a także Reapera. Pamiętajcie jednak, że ja tutaj nie oceniam wyglądu samochodu, bo wiadomo, że te pojazdy są piękne, szczególnie ten Reaper, a także Tempesta. Ja w tych moich ocenach kieruję się tylko i wyłącznie osiągami.
Więc dalej mamy D-klasę Walton, akurat to jest pojazd, który nikomu się nie podoba, więc nie będę się tłumaczyć. Przy okazji jest słaby. To samo jeżeli chodzi o D-klasę Tulip M100. Dalej jest Karin Calico GTF i akurat to jest ciekawa sprawa, bo to jest jeden z lepszych tunerów w całej grze, ale no jest pojazd, który robi wszystko od niego lepiej moim zdaniem. Nazywa się Karin Sultan Classic, więc raczej bym odradzał, bo po co się pakować w coś gorszego. I ostatni pojazd w sklepie, który jest taniej, nazywa się Dinka Veto Modern. Gokar, który po zniżce wciąż kosztuje 700 tysięcy. Komentarz chyba jest zbędny, więc przejdźmy sobie do sklepu Elitas. Tutaj mamy taniej samolot odrzutowiec Besra. Jest to strasznie ciekawa sprawa, dlatego że ten pojazd ma oznaczenie takie jak Hydra, a także laser. Mam na myśli to, że jeżeli ktoś widzi was na mapie, no to widzi ikonkę lasera albo hydry, więc widzi, że leci na niego jakiś odrzutowiec, który może go rozwalić w sekundę. A tutaj cyk, niespodzianka, okazuje się, że jednak nie, bo Besra nie posiada żadnego uzbrojenia. Jest to absurdalna sytuacja. W klubie samochodowym taniej jest Raiden, czyli po prostu Tesla. Z wyglądu może nawet spoko, ale osiągowo jest kiepski. W salonie Simona taniej mamy dwa pojazdy. Pierwszym z nich jest Massacro, a drugim XLS. Jednego i drugiego pojazdu oczywiście wam nie polecam. I został nam ostatni segment do obgadania, premie. A więc na premię razy 3 hajs i razy 3 RP są wszystkie nowe akcje społeczności. Ja zawsze przy okazji takich akcji wspominam, że jest to zachęta do sprawdzenia nowych akcji, które przygotowała społeczność. Za zagranie w nie teraz dostaniecie większą nagrodę, ale nie ma sensu tego farmić. Zagrać, pocieszyć się, zapomnieć, a nie to grindować. Więc przejdźmy sobie dalej. Na premię raz 2 hajs i raz 2 RP są wyścigi znane, nieznane. Są to wyścigi, które kiedyś były w GTA Online, teraz powróciły. Ja do tej pory nie miałem okazji ich sprawdzić, ale z tego co rozumiem są to wyścigi kaskaderskie, w których po prostu masz większą losowość. Oczywiście bez grania na podstawie innych wyścigów jestem w stanie powiedzieć wam, że oczywiście na tym farmić hajsu za bardzo się nie da. Inaczej sytuacja oczywiście wygląda w przypadku Expa, bo tam będzie go lecieć całkiem sporo, szczególnie jeżeli lobby będzie ogromne. A wy oczywiście zajmiecie jakąś wyższą pozycję. I ostatnia i chyba najciekawsza premia, mimo że nie jest zbytnio fantastyczna, jest na Akta, czyli te minapady ze szwalni. Premii niestety nie mamy na samą podstawę, tylko i wyłącznie na wyzwania. Jeżeli uda Ci się spełnić wszystkie trzy wyzwania, które stawia przed Tobą gra, no to za finał podczas tej premii raz dwa dostaniesz 100 tysięcy hajsu więcej. I proszę Państwa, na dzisiaj to tyle.